Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że Was wszystko ok, macie słoneczko. W Anglii obecnie jest tak zwany heatwave, czyli tydzień niemiłosiernych upałów, gdzie jest bardzo gorąco, odczuwalna temperatura jest dużo wyższa, przez to, że jest tu bardziej wilgotno, no ale nie narzekam, jest ok, chociaż nie jest najprzyjemniej, ale jest super, także cieszę się, korzystamy sobie z ciepła i dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami, ulubieńcami ostatniego czasu, ulubieńcami lata tak naprawdę. Jestem ciekawa, czy po te same rzeczy będę sięgać w zimę. Po część na pewno, ale po część na pewno nie. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mam do pokazania, jeżeli szukacie jakiejś fajnej polecajki, to zapraszam. Zacznę sobie od pielęgnacji, bo mam tylko kilka tych rzeczy i jeżeli chodzi o rzecz numer jeden, to będzie to samoopalacz. Jest to niezmiennie od dwa tysiące siedemnastego roku i cały czas dostaję pytania. Właśnie po ostatnim, w ostatnim daily vlogu też ten samoopalacz nakładałam. To jest Bondi Sands w kolorze dark, czyli ciemny. Medium też jest ok, ale ja wolę ten dark. Ultra dark, ten najciemniejszy jest dla mnie za ciemny. Już tak nienaturalnie wygląda, ale ten kolor dark jest dla mnie idealny. Ale ja też nie jestem najjaśniejsza z natury, więc jeżeli jesteście bardzo jasne, macie jasne cery, jasne karnacje, to może spróbujcie sobie tego medium. Ale zobaczcie, ma taki ładny, delikatny efekt. Nie robi plam, chyba że macie nieprzygotowaną skórę. E, oczywiście z dłoni zawsze szybciej się zmywa, bo dłonie się często myje. E, ale tak, ja jestem z niego bardzo zadowolona, on jest w piance, ale jak skończę, mam jeszcze zapas jednej albo dwie butelki, to chciałabym spróbować ten filtr Molly Mae, bo podobno jest jeszcze lepszy. Także jak szukacie samoopalacza, to Bondi Sands jest naprawdę super, bardzo dużo osób go poleca. I też jednej z Was pozdrawiam, polecałam go ostatnio, bo pisała mi, że używa samoopalacza, chyba Saint Moritz robi plamę i nie łapie w ogóle nóg. I ja właśnie jej wysłałam screenshota tego i tam to był screenshot albo z Look Fantastic, albo jakiejś strony online i tam było właśnie um, na pięć gwiazdek mało cztery przecinek siedem i chyba pięć tysięcy głosów, prawie pięć tysięcy. Także naprawdę to jest bardzo dobry samoopalacz. On jest droższy, ale myślę, że naprawdę warto. Więc to jest numer jeden, Bondi w piance. Ten taki standardowy, bo jest jeszcze gold, ale ten gold już tak, tak, tak dobrze się nie trzyma moim zdaniem, także ten jest dużo lepszy. I kolejna rzecz to będzie moje duo z Paula's Choice. Obecnie używam sobie tego do mycia twarzy, pokazywałam wam w jakimś ostatnim daily vlogu też przy pielęgnacji. Bardzo fajny żel do skóry trądzikowej, do skóry mieszanej, tłustej.
Bezzapachowy, w ogóle nie podrażnia, bardzo fajny, przyjemny. Trochę ma dziwny dozownik, więc trzeba uważać, żeby za dużo tego sobie nie używać. Mm, ale ja y, sobie tego używam jako drugi krok w pielęgnacji wieczornej po zmyciu makijażu y, i jako żel na dzień. Także bardzo fajne, tu jest napisane, że to też usuwa makijaż, ale ja tego nie używam do makijażu. Paula's Choice to jest moja ulubiona chyba, jedna z ulubionych marek, jeżeli chodzi o pielęgnację, bo to jest właśnie marka, która skupia się na tym, żeby produkty nie były podrażniające, nie mają zapachów i nie są testowane też na zwierzętach. Także to jest to. I ta cała seria niebieska jest właśnie dla skóry trądzikowej, dla skóry tłustej mieszanej. I oczywiście już też mam, nie wiem przez ile opakowań już przeszłam, ale też chyba od ponad roku, może dwóch lat, nie pamiętam, ponad roku na pewno. Zawsze wracam do tego kremu na dzień. To jest również Paula's Choice z tej samej serii. Super dla cery tłustej, mieszanej, na dzień nic innego nie trzeba. Umyć twarz, nałożyć tonik i lecicie z tym kremem. On jest bardzo leciutki, aż powiedziałabym wodnisty. Tutaj ma taką, um, taką nie pipetkę, ale taki, taki, nie wiem, czy to jest taką tubeczkę. E, szybko się wchłania, fajnie wygląda makijaż, nie jest jakiś mocno matujący, jest lekko nawilżający i ma S P F trzydzieści plus, więc ja sobie w ogóle nie nakładam żadnego S P F-u na to, chyba że nie mam tego kremu, no to wtedy używam filtra, ale jeżeli mam ten krem, a prawie zawsze do niego wracam, to jest super produkt właśnie pod makijaż czy bez makijażu i on też nie ma zapachów, nie podrażnia, więc dla osoby, która ma cerę wrażliwą, trądzikową, to jest świetny, świetny, świetny produkt. Kolejna rzecz, już kończę drugie opakowanie, no ale muszę tutaj powiedzieć o balsamie z The Body Shop, bo dla mnie to jest odkrycie. Już było w ulubieńcach, ale przypominam, bo to jest taki stricte, stricte też na lato, przez to, że konsystencja jest leciutka. To jest jogurt do ciała z The Body Shopa i z tego, co pani mi mówiła, bo ja się pytałam, czy, czy to w ogóle nawilża, jak to jest takim jogurtem, i ona mi powiedziała, że to ma chyba kwas hialuronowy, więc nawilża. Bardzo, bardzo delikatny, delikatny właśnie taka konsystencji. To jest jogurt, ale to, to jest taka właśnie taki balsamik, galaretka. Bardzo przyjemny, szybko się wchłania, bardzo mocno pachnie, więc jak nie lubicie intensywnych zapachów, to, to, może, to może nie, bo naprawdę są mocno perfumowane. Ten, ten zapach się oczywiście ulatnia, ale to, co jest fajne, to ten jogurt z Body Shopa, on tak fajnie chłodzi i nawilża delikatnie i się nie klei, bo ja ogólnie uważam, że masła The Body Shop świetnie nawilżają, ale ja strasznie nie lubię takich tłustych rzeczy, zwłaszcza w lato. I bardzo często w lato się też nie balsamowałam, bo to już było dla mnie, wiecie, za dużo.
Ale te, te jogurty z Body Shopa są tak fajne i leciutkie, że naprawdę powiedziałabym, że nawet mają taki efekt chłodzenia, także nic się nie klei, szybko się wchłania, bardzo ładnie pachną. One są drogie w regularnej cenie, ale można je znaleźć na promocji i w outletach, także ja w outlecie ten kupiłam za pięć funtów. To jest co prawda jakaś seria zimowa, e, mm, jakaś taka świąteczna, ale w ogóle nie pachnie świątecznie, pachnie bardzo świeżo. To jest jaśmin i coś jeszcze, ale nie wiem co, Joy and Jasmine, no na pewno jest jaśmin, e, ale co jeszcze to nie wiem. A, i to jest tak bardzo przyjemny, polecam bardzo serdecznie, leciusieńki. E, I fajna jest też opcja w Body Shopie, że możecie sobie właśnie kupić cały zestaw, że możecie mieć żel, czy tam mydełko, do tego balsam, do tego mgiełkę do ciała i macie cały zestaw i możecie pachnieć od stóp do głów tak naprawdę. E, I tu jest odkrycie, też we vlogu Wam pokazywałam, trafiło do ulubieńców. Jak na taki mały produkt, to zużycie jest już dość duże u mnie. E, tu są e, perfumy z Zary, które się nazywają Amalfi Sunray. I to jest zapach, który Karolka chyba z kanału Brave polecała. Jeżeli chodzi o nasze zapachy, to my mamy całkowicie odmienne preferencje zapachowe i bardzo często jak Karolina mówi, że coś pięknie pachnie, to mi śmierdzi, a jak ja mówię, że coś ładnie pachnie, to jej nie podoba się ten zapach. Natomiast mamy kilka takich wspólnych ulubieńców i z tego co pamiętam, na pewno Ebony Woods to też od niej, ale chyba ona też polecała ten Amalfi Sunray. I ja ten zapach kupiłam chyba w zimie, na jakiejś wyprzedaży, z jej polecenia i powiem wam, że on mi się w ogóle nie podobał, śmierdział. Jak dla mnie to jakiś taki śmierdzący, kadzidłowy dziadek. To jest zapach unisex. Ale wygrzebałam go właśnie gdzieś z dna jakiejś szuflady, czy tam toaletki, szuflady yy, i w lato on w ogóle całkiem inaczej pachnie. I ja zawsze byłam z taką zwolenniczką mówienia, dla mnie każde perfumy, niezależnie od, wiecie, pory roku, super zawsze pachną. A no to jednak tutaj jest tak, że jednak w ogóle mi się nie podobał ten zapach. I jak go nakładam, on jest bardzo mocno specyficzny, w ogóle nie w moim typie, bardzo ostry, ostry, powiedziałabym taki pieprzowy, ostry. Trochę, kojarzycie, jak powąchacie Chanel number five i mówicie, że śmierdzi, no to, to też na początku ma, ma taki zapach, natomiast on się przepięknie na mnie rozwija i cieszę się, że się go nie pozbyłam. I on jest tak mocny i fajnie, bo ma tą kuleczkę. Ja sobie właśnie tutaj nakładam, tutaj w załamaniu, nakładam sobie też oczywiście tutaj, no i jadę od środka. Bardzo ostry, mocny zapach. I słuchajcie, jak ja przeczytałam, jakie tu są nuty, to ja nie mogłam uwierzyć, bo ja nawet nie umiem w stanie opisać tego zapachu. Tu jest napisane na stronie Fragrantica. I w ogóle to są świetne zapachy, jeżeli chodzi o jakość. Nie wiem, czy wszystkie, ale te, które miałam, się naprawdę bardzo dobrze trzymały i są tanie. I je stworzyła Jo Malone dla Zary. Chyba jeszcze powinny być. I tu jest napisane, że to jest kwiatowy zapach. Kwiat pomarańczy, mandarynka, pomarańcza i bergamotka.
Nigdy bym nie powiedziała, że to jest to. Czy jest tu coś jeszcze napisane? Czy na innej stronie sprawdzę? Cytrusowa. Ale wiecie co, dla mnie cytrusowa woda, yy, czy tam perfumy, zapach, to mi się bardzo kojarzy z na przykład Light Blue. Ale to w ogóle nie jest, to nie jest w ogóle to samo. Całkowicie inny zapach. Light Blue jest taki świeży, cytrynowy, a to jest takie mocne i pieprzne, powiedziałabym. Także ciekawe. E, I dużo osób właśnie pisze, że to jest idealny zapach, który im się kojarzy właśnie z wakacjami. Już widzę czemu. I tak naprawdę, o, teraz bardziej czuję bergamotkę, więc ten zapach się też rozwija, co ciekawe. O M G, właśnie jest czterdzieści mililitrów za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na stronie Zary, także zobaczcie sobie. No jest napisane też bergamotka, mandarynka i pomarańcza, i kwiat pomarańczy. No nie wiem, możliwe, ale dla mnie to, to jest mega odkrycie, mega odkrycie. Uwielbiam ten zapach. Ale powiem Wam, że w tej kulce super mi się sprawdza i e, zastanawiam się, czy sobie nie kupić e, jakiegoś zapachu też w kulce, bo lepsze to jest niż spray, mam wrażenie. E, I dłużej się trzyma. I teraz tak, bardzo dużo pytań, oczywiście, co masz na ustach. I ostatnio cały czas mam ten błyszczyk. Dzisiaj też go mam, natomiast mam nałożony ten błyszczyk na pomarańczową pomadkę. To jest pomadka Balmain L'Oreal w kolorze Fever, pomarańczową, ale na nią mam nałożony właśnie błyszczyk Fenty. To jest błyszczyk Fenty Glow Heat. Heat to jest ta seria powiększająca usta i może on jakoś tak nie pali bardzo mocno, ale rzeczywiście powiększa te usta. Ja bardzo lubię ten efekt, podoba mi się kolor tego błyszczyka, dlatego że on jest, widzicie, on nie jest transparentny, tylko ma kolor i on też sprawia, że inne pomadki, na przykład jak są bardzo jaskrawe, to on sprawia, że są bardziej zgaszone, więc to też mi się podoba. Ale ogólnie bardzo przyjemny, gęsty, dość dobrze się trzyma, ale wiadomo, to jest błyszczyk, więc nie będzie się długo trzymał. Świetny dla ciepłych typów kolorystycznych, na przykład dla jesieni idealny, ale dla chłodnych typów kolorystycznych jest kolor Fussy. Także jeżeli byście chcieli ten błyszczyk tylko chłodny, to Fussy. Bardzo podobny też nudziak, tylko ma chłodne tony. Jest naprawdę świetny. Z tego co wiem, to chyba można sobie kupić też miniaturkę. Jak na razie używam go bardzo często już od no grubo ponad miesiąca e, i nie zauważyłam jakiegoś dużego ubytku. Bardzo przyjemny, mm, fajnie wygląda sam, fajnie wygląda na pomadki. E, ja też często nakładam po prostu konturówkę, obrysowuję sobie usta, robię pontony i później nakładam ten błyszczyk. I fajnie to wygląda, także polecam Wam, jak szukacie jakiegoś błyszczyka, który nie jest bezbarwny. Ogólnie ja teraz jestem za glow, ogólnie jestem za, za rozświetlaniem, używam też więcej, więks-, większości produktów, w większości moich produktów są też w kremie, mniej pudrów, tak lubię. Zobaczymy, czy się to zmieni na, na zimę i na jesień. Ale to jest to, więc gloss musi być. Powiem Wam, że nawet nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam matową pomadkę. Jakoś tak mi dziwnie w tej matowej pomadce, tak dziwnie się czuję.
Um, no, nieważne. Ale kolejna rzecz, którą chciałabym Wam polecić, jesteście szczęś-, szczęściarzami, jak mieszkacie w Polsce, jest to Bourjois Healthy Mix krem B B czy C C? B B. Niestety w Wielkiej Brytanii jest niedostępny, ja go kupiłam rok temu w Polsce. Ja mam w kolorze trzy, który jest naprawdę bardzo ciemny. Ja go używam wtedy, kiedy mam samoopalacz. Ja go mieszam też z innymi podkładami, żeby je przyciemnić. Ale to jest świetna formuła, ma krycie i ym, jest nawilżający. Nie wiem, jak to mogę opisać. Moim zdaniem w ogóle to jest taki idealny, drogeryjny krem e, B B. I co bardzo lubię krem C C Z Cosmetics, e, no to ten jest troszeczkę rzadszy, ale krycie mają dość podobne, da się tego więcej nałożyć e, i jest dużo tańszy. Także jeżeli jeszcze nie próbowaliście tego kremu Healthy Mix z Bourjois, to sobie spróbujcie, jeżeli szukacie czegoś, co ma po prostu krycie, a nie jest takim produktem, który bardzo szybko znika i jest prawie niewidoczny. Oczywiście można też stopniować. Ja bardzo lubię, bardzo, bardzo lubię i niestety ża- żałuję, że wzięłam tylko ten ciemny kolor. Jak będę w Polsce, szykuje mi się wyjazd we wrześniu, to kupię sobie na pewno jaśniejszy kolor, bo to jest świetny podkład, który niewiele kosztuje. Uważam, że jest lepszy od Misshy, nie zapycha, nie miałam z nim żadnego problemu i ja Wam bardzo serdecznie polecam. Uważam, że jest lepszy od podkładu Healthy Mix. Pamiętacie, był szał na podkład Healthy Mix? Ja nawet lubiłam, potem się chyba zmieniła formuła, to już nie do końca, ale ten krem B B jest świetny. No tak, żeby z drogerii znaleźć coś lepszego z, z tego, co ja używałam z tych produktów, no to chyba ten jest najlepszy, bo nawilża i ma ładne krycie i się fajnie trzyma. I kolejny produkt to jest, nie wiem, czy już to pokazywałam w jakichś ulubieńcach, z Revolution Pro. To jest róż w płynie, wzorowany na Charlotte Tilbury. Proszę bardzo, ja mam w kolorze peach. On ma taką złotą też poświatę, mam nadzieję, że też to, to taki perłowy będzie widać. Bardzo ładnie rozświetla. I zobaczcie, ja mam puder. Ja nie mam żadnego rozświetlacza w pudrze, tylko mam wszystkie produkty kremowe i na to, na to wszystko jest puder. Oczywiście puder to jest od dawna ulubieniec już Hourglass. No i ten puder jest taki fajny, właśnie wykańczający, że utrwala Wam makijaż, ale pod spodem jak macie glow, to jeszcze Wam go prze-, przebija. Więc to jest ten Hydra Bright Cream. Ja mam w kolorze peach. Myślę, że są też chłodne odcienie, także bardzo fajny. Jak jestem bardzo mocno opalona albo mam taki mocniejszy samoopalacz, bo czasem nakładam dwie warstwy, no to to może być za jasne, więc bardziej dla wiosen niż dla jesieni, jak macie ciemniejszą karnację, ale nadal bardzo fajny produkt i niedrogi. Mm, I czasem nakładam tylko to, czasem nakładam jeszcze na to w w kamieniu róż. Ale drugi produkt, który ma bardzo podobny koncept i myślę, że Revolution się wzorowało właśnie na Charlotte, to jest Charlotte Tilbury, dostałam od Ani. E, bardzo podobne opakowanie, tutaj też jest rozświetlacz. Ja mam w kolorze Spotlight. Zobaczcie, opakowanie jest dokładnie to samo opakowanie, natomiast to jest róż, to jest typowy rozświetlacz. Bardzo ładny kolor, nie jest skrajnie ciepły, nie jest skrajnie chłodny. Powiedziałabym, że jest taki neutralny, będzie dobry dla każdego, tylko jest dość jasny. Fajnie się rozciera, też można sobie go tu nałożyć, można sobie go na powieki nałożyć. Ja dzisiaj nie mam akurat na powiekach, ale bardzo fajnie wygląda. Dostałam go w prezencie. Nie wiem, czy sama bym go kupiła, bo ja przez długi czas w ogóle zapomniałam, nie używałam rozświetlacza. Um, oba te produkty są spoko, bardzo dobre. Jestem ciekawa, jakby mi się sprawdził z Revolution na przykład taki rozświetlacz, albo jakby mi się sprawdził róż z Charlotte, żebym mogła porównać te produkty. No bo cena jest bardzo... Yy, różnica w cenie jest bardzo duża, no bo ten parę funtów kosztuje, ten kosztuje podejrzewam z parędziesiąt funtów, dwadzieścia trzydzieści pewnie, więc jest duża różnica, ale oba te produkty świetnie mi się sprawdzają, bardzo serdecznie Wam polecam, właśnie na upały, żeby tych porów, nie wiem, nie za... Mam wrażenie, że jak się mocno przypudruje w upał, to ta cera jest taka zatkana. Um, ale może to jest tylko, wiecie, w mojej głowie. Ale to są na pewno bardzo fajne dwa produkty. I ostatni produkt, też w jakichś makijażach Wam pokazywałam, jest to Prep Set and Glow z Iconic London, mgiełka w takim, taka piękna, zobaczcie, z takimi złotymi drobinkami. Z tego co kojarzę, to są trzy kolory. Eee, I kurczę, ja nie wiem jaki ja mam. Chyba Glow, tak, bo jest Prep Set Glow, ja mam kolor, kolor Glow, jest jeszcze jaśniejszy, chyba taki szampański, ja mam ten najcieplejszy i trzeba tu sobie wymieszać, to jest kuleczka, bo to jest takie dwufazowe i nakładam sobie to na różne sposoby. Czasem nakładam przed podkładem, czasem nakładam pomiędzy warstwami, a czasem nakładam na koniec. To jest taki produkt, który bardzo ładnie scala makijaż i tych drobin nie widać na cerze, ale widać, że ta cera jest taka rozświetlona. Nie utrzymuje makijażu tak dobrze jak Charlotte Tilbury, ale też jest inna cena, dlatego że on chyba kosztuje piętnaście albo osiemnaście funtów, już nie pamiętam. Ale jest bardzo fajny, bardzo przyjemny i tak jak mówię, czasem go nakładam przed, ten podkład fajnie wygląda, czasem nakładam pomiędzy warstwami, a czasem nakładam po prostu wykańczająco na koniec. I lubię sobie też czasem spsikać tutaj dekolt i ramiona, bo też daje taki fajny efekt, chociaż tak jak mówię, to są tak zmielone, drobne drobiny, że tego w ogóle nie widać na skórze.
I myślałam, że to będzie tylko produkt na jakieś większe wyjścia, na jakieś wesela czy coś. Ale przez to, że on jest tak delikatny, te drobinki są tak delikatne, to, to naprawdę jest ekstra. Bardzo Wam polecam. Bardzo fajne. Nie wiem, czy nawet widać jakąś różnicę. Może delikatnie, widzicie? Jak ładnie, jak ładnie to wygląda. Bardzo ładnie. Tak zdrowo ta skóra wygląda. Już sobie nie przypominam, żebym miała coś takiego szczególnego, e, godnego polecenia. W sensie mam dużo rzeczy, już, już, już znacie, już o nich mówiłam. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Zapraszam do uderzenia w dzwon, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarza, jeżeli są jakieś rzeczy, które też Wam się stąd sprawdzają, albo wręcz przeciwnie, może to są jakieś Wasze buble, to dajcie znać, bo wszyscy jesteśmy inni, różni jesteśmy i to, co się jednym sprawdza, tak samo z zapachami. Ja mam też tak, no z różnymi koleżankami mam różnie, że jak mi się sprawdzi, to jednej się na bank sprawdzi. Jeżeli chodzi o zapachy, no to z Karolą mamy, że te zapachy mamy różne. Natomiast też jak wiem, że mi się coś w pielęgnacji nie sprawdzi, to wiem, że mojej koleżance Ani się sprawdzi, bo mamy totalnie na odwrót. Czyli jak jej się coś sprawdzi, ja kupię z jej polecenia, to jest do dupy, a jak ja coś... Yy, jak ja mam coś fajnego i chcę jej polecić, to jej się nie sprawdza. A jak mam coś, co mi się nie sprawdza, to jej po prostu oddaję i ona jest szczęśliwa, bo, bo jej się sprawdza. Także jesteśmy wszyscy inni. I to jest piękne. Także dzięki jeszcze raz. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!